Jesteśmy, słuchajcie. Ale te Malediwy przereklamowane? Żartowałam. Jestem w szoku, jestem zachwycona. Mamy taką willę, że po prostu kopara opada. Patrzcie.
Dzień dobry kochani, Kamila Zawłocka, zadzieram kiece i lecę dzisiaj Malediwy. Zaczynamy od początku. Jesteśmy w stolicy, w Male. Jedziemy na lotnisko, gdzie czeka na nas hydroplan. Będzie to mój pierwszy raz w takim samolocie, więc oczywiście mega się jaram. Widoczki po drodze bardzo zacne. Z głównego lotniska busem przejeżdżamy do terminalu wodnosamolotów.
Dzień dobry kochani, już jesteśmy na lotnisku, bardzo zaopiekowani przez resort. Pan nas odebrał, potraktował jak dzieci prawie, zaprowadził za rączkę, bardzo szybki check-in i jesteśmy już w terminalu samolotów, Boże, nie wiem jak to po polsku nazwać, seaplane. Będziemy lecieć czterdzieści minut i mam nadzieję, że uda, ma, uda mi się pokazać Wam Malediwy z góry dzisiaj. Jestem mega podjarana i mega szczęśliwa, także no, zadzieram kiecę.
W Male znajduje się największy na świecie terminal dla hydroplanów. Jest ich tutaj mnóstwo. Niesamowite wrażenie.
No i mieliśmy pić kawę, ale chyba nie wypijemy, słuchajcie, bo to jest taka frajda, żeby obserwować te samoloty tutaj, że się czuję jak dzieciak. Jest taki ruch na tym lotnisku, jest taka ilość tych samolotów tutaj, że to jest w ogóle niewiarygodne. Mega. Jaram się, będzie super.
I idziemy. Pani prowadzi nas już na pokład. Ja mam takie emocje, że ciężko to nawet opisać. Czekałam na tę podróż bardzo, bardzo długo i bardzo mocno się napracowałam, żeby tutaj teraz być. Zadzieram kiece i lecimy.
Tutaj mój komentarz jest chyba zbędny. Widoki nieziemskie.
Dolecieliśmy. Jezu, jak jest pięknie. Jeszcze mamy łódkę przed sobą, ale słuchajcie, ja jestem zachwycona. Po prostu to był zdecydowanie najpiękniejszy lot w moim życiu. Niesamowite. Naprawdę, jeżeli będziecie na Malediwach, to warto spróbować przelecieć się nad wyspami, bo to jest coś niebywałego. Patrzcie na ten kolor wody.
Z samolotu wysiedliśmy na taką drewnianą platformę i odebrała nas łódka z resortu. Płyniemy do Reethi Beach Resort. Widoki przepiękne.
A teraz czas zobaczyć nasz domek na kolejne cztery dni. Gotowi?
Jesteśmy, słuchajcie. Ale te Malediwy przereklamowane? Żartowałam. Jestem w szoku, jestem zachwycona. Mamy taką willę, że po prostu kopara opada. Patrzcie. Nie, jest naprawdę sztos, jest sztos. Żeby było jasne, od razu, jak zwykle, bardzo szczerze mówię, to jest współpraca, ale powiem Wam, że no, resort jest przepiękny. Dopiero rzuciliśmy okiem tak naprawdę, ale jest naprawdę zachwycający. Na woda po prostu to jest coś niesamowitego. Jesteśmy na terenie atolu, który należy do strefy e, UNESCO. Także tutaj podobno rafy są w ogóle totalnie przepiękne. A pierwszą rafę mam tuż tutaj tak na wyciągnięcie ręki, także szybki lunch i po prostu chyba będziemy wskakiwać, no bo co innego, no. Patrzcie na to. Jej.
Pierwszy spacerek za nami, kochani, po resorcie. Jestem zachwycona. Jest tak pięknie. Ogród jest po prostu przebajeczny. Mamy jeszcze tak cudowną pogodę dzisiaj. Jest morze po prostu jak szklanka i jest tak nieziemsko gorąco. Jest taka wilgoć w powietrzu. Ja jestem zachwycona, żeby nie było, ja nie narzekam, wręcz przeciwnie, bo dla mnie w Abu Dhabi było za chłodno. To znaczy w ciągu dnia było super, ale wieczorami było po prostu zimno. Natomiast tutaj jest rewelka, także um, zjedliśmy lunch przepyszny. Przepyszny, naprawdę. Nie żartuję. Bardzo, bardzo na tak jestem. I no i co? I idziemy pływać oczywiście. Zadzieram kiecę i lecę, zabieram um, płetwy, maskę i kamerę i idziemy szukać żółwi, delfinów, ryb i baby sharków oczywiście, które już widzieliśmy z naszego tarasu. Jestem naprawdę zauroczona i powiem Wam, że tak sobie myślałam trochę, że może te Malediwy to są przereklamowane, bo tak wszyscy się zachwycają, a wiecie, ja dużo podróżuję i tak pomyślałam, że może a, po Karaibach i tak dalej, to może będę miała takie mm, nic szczególnego. Jest to bardzo <laughs> szczególne miejsce, słuchajcie. I ja mówię tylko o pierwszych wrażeniach, bo umówmy się, my tu jesteśmy kilka godzin, także no mam nadzieję, że mi ten uśmiech z twarzy nie zejdzie, ale na razie to naprawdę mam zachwyt całkowity. Jest przepięknie. Kolor wody jest po prostu nieziemski. Nie wiem, czy gdzieś taki widziałam. Zawsze mówiłam, że top to jest Bahamy, Filipiny, Karaiby generalnie, Curaçao i tak dalej też, ale no tutaj to jest sztosik, powiem Wam, tak. A najpiękniejsze jest to, że ja sobie siedzę teraz na tarasie mojego pokoju, mojej willi. I słuchajcie, tu jest już woda, a tam jest rafa. Więc e, po prostu idziemy, wychodzimy sobie po schodkach tutaj i idziemy od razu snurklować. No przecież to jest po prostu raj na ziemi dla mnie. No nic lepszego mnie nie mogło spotkać w tym momencie. Zostajemy tutaj, słuchajcie, Reethi Beach Resort, tak jeszcze Wam powiem. E, świetne miejsce i wcale nie aż tak drogie. Tanie nie jest, umówmy się, ale w porównaniu do różnych resortów tutaj na Malediwach to naprawdę nie jest zła cena. No i na razie nie mam się do czego przyczepić. Naprawdę nie mam. Zobaczymy. Będziemy tutaj cztery dni. Wtedy Wam powiem, jeżeli będę mogła się do czegoś przyczepić, ale na ten moment jedzenie było wyśmienite, miejsce jest przepiękne, pokoje są wielkie, czyściutkie, ludzie są przemili, pracownicy, także no, ja jestem bardzo mocno na tak. Jakby ktoś szukał jakiejś miejscówki na takie bardzo wyjątkowe wakacje, albo na jakąś podróż poślubną, albo jakieś zaręczyny, albo cokolwiek, to myślę, że to jest dobra opcja. No, ale nie będę przegadywać tego filmu. Postaram się nie przegadywać <laughs> moim zachwytem, więc e, zacieram kiecę i pod wodę.
Co za piękny snorkling, co za piękny dzień i co za piękne zakończenie. Proszę bardzo, taki zachód słońca. Będziemy podziwiać, spacerować, a potem kolacja, pewnie tak samo pyszna jak lunch, a może jeszcze bardziej. Patrzcie, jaki klimat jest. No przecież po prostu czego więcej chcieć. Jedyne, czego bym chciała więcej, to żeby zostać dłużej. Rewelka, nie, naprawdę. Jestem pod mega wrażeniem. A tam jest nasz domek.
I tymi pięknymi widokami kończymy na dzisiaj. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie, to zapraszam i zachęcam. W kolejnym odcinku pokażę Wam znacznie więcej. Będzie też specjalna zniżka dla Was do tego pięknego resortu. Zapraszam i pozdrawiam słonecznie i serdecznie. Dzięki za dzisiaj. Kamila Zawłocka. Zadzieram kiecę i lecę.